Hej, tu Fantastyczne Siostry, Gaba.
I Ola. Witamy Was w kolejnym filmie. Tym razem będziemy sobie rozmawiać o najlepszych książkach półrocza, bo jak wiecie, minęło sześć miesięcy, tak? Teraz jest czerwiec.
Znaczy w sumie to pięć minęło, no ale już zaczął się szósty.
W sumie to tak, bo do maja wybieramy książki najlepsze właśnie do tej pory. Więc tak.
Tak. Jeśli ktoś nas długo ogląda, to możliwe, że te książki nie będą dla Was zaskoczeniem, ale tak postaramy się po prostu powiedzieć, co je wyróżnia na tle innych i dlaczego one są najlepsze w tym roku.
Tak.
To ja mogę zacząć. Pierwsza książka, mój zachwyt, nie wiem, tam stycznia, chyba lutego, Ile z gór tych złota. Powiedziałam też Oli, żeby przeczytała i oczywiście nie przeczytała. Jest to e, literatura piękna, która właśnie e, została nominowana do Nagrody Bookera.
Jeszcze chwila.
No ta książka po prostu była piękna, jakby przez duże P i naprawdę jest to literatura przez duże L. I e, ogólnie opowiada historię dwójki rodzeństwa w czasie gorączki złota e, i oni żyją sobie właśnie w takim górniczym miasteczku. E, ich ojciec umiera i jakby nie mogę powiedzieć dalej, co się stanie, oni po prostu wyruszają w pewną wędrówkę i widzimy ich przyszłość, ale też przeszłość. I no ta książka po prostu jakby bardzo mnie zdziwiła, bo podchodziłam do niej sceptycznie, e, ale ona łączy po prostu w sobie jakąś brzydotę, piękno, po prostu nadzieję, jakiś smutek, melancholię, wszystkie po prostu te emocje i tę książkę po prostu się czuje. Po prostu ją się czuje i, i te wszystkie emocje to jest po prostu niesamowite. Dawno nie czytałam właśnie takiej książki yy, i rzeczywiście też ma dużo takich rzeczy, których się nie spodziewałam po niej. Yy, w sensie takich plot twistów, ale naprawdę na wysokim poziomie. Więc naprawdę jest to jedna z najlepszych książek półrocza i tego roku w ogóle, więc jeśli, znaczy tak myślę, że będzie. Yy, więc jeśli lubicie właśnie literaturę piękną, myślę, że jest to dla Was pozycja obowiązkowa, bo naprawdę spektrum emocji, przez które przejdziecie, jest w ogóle nie do opisania i z czym ta książka Was zostawi, to jest po prostu totalna jakaś pustka. <laughs> Naprawdę. Dobra, już koniec.
Ale teraz ja. Ja powiem o Bani. Wiem, że pewnie się może nie spodziewaliście, że dam ją w topce, nie wiem, najlepszych książek półrocza, ale tak jak mówiłam w którymś tam filmie, im więcej czasu mija, tym bardziej doceniam tą książkę. Ona na samym początku była dla mnie takimi trzema gwiazdkami i w sumie nadal jest, ale ja ją bardzo <laughs> szanuję i bardzo doceniam Bani za to, co przeżyłam w trakcie tej lektury, jak bardzo oniryczna, dziwna i taka czasami odstręczająca była ta książka. Za to, jakie zakończenie było, mimo tego, że mnie sfrustrowało, bo koniec końców tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi.
To nie jest spoiler, po prostu taka jest ta książka. To ten fakt, że jest to zakończenie otwarte i każdy sobie może interpretować tak jak chce, ma jakiś dla mnie urok i pole do dyskusji z innymi, którzy właśnie przeczytali tę książkę. Główna bohaterka, już mówiłam, że ona jest, ona jest beznadziejna, ale ogólnie sama fabuła, klimat tej książki, to co właśnie się dzieje po jakimś czasie, jest warty według mnie waszej uwagi. Bani jest dla mnie jedną z najlepszych książek, bo po prostu właśnie myślę o niej często i właśnie też wracam myślami do tego, co się wydarzyło. Może właśnie niekoniecznie do głównej bohaterki, tylko w ogóle co tutaj autorka przedstawiła, bo to, co się wydarzyło w Bani, to było naprawdę ciekawe i intrygujące, ale też właśnie takie trochę ohydne. I właśnie to jest taki, taka książka do testowania tolerancji na dziwność w literaturze. Więc tak, dla mnie była, no to było coś po prostu.
Jest to też jakaś literatura piękna chyba, nie? Takie...
No chyba tak.
<laughs> No coś w tym stylu. E, Okej. Ember in the Ashes, Imperium Ognia i dlaczego ja ją w ogóle tu wybrałam? Bo y, tak sobie, wiecie, przeglądałam te książki y, i rzeczywiście jakby, no wiecie, jest to literatura, w sensie fantastyka młodzieżowa, tak powiem. I schemat jest taki całkiem oklepany, bo mamy dziewczynę, która jest jakoś tam z biednej rodziny, y, których rodziców zabił jakiś tam wysłannik rządu czy coś takiego. Chłopaka, który jest bardzo wysoko w tej hierarchii właśnie rządowej, ale nie do końca mu się podoba, co tam się dzieje, no ale wiecie, jest jakoś tam spokrewniony i w ogóle z tymi wysokimi ludźmi, więc on tam też do nich należy. Jest rebelia, która pragnie jakoś tam obalić to, co się dzieje teraz w tym kraju. I ta dziewczyna przedostaje się jako jedna z rebeliantek już tam w przyszłości, po zabiciu tej rodzinie, rodziny. Ona przedostaje się do pałacu, żeby właśnie tam szpiegować, poznaje się z tym chłopakiem, nawiązuje się pewien romans, no tak całkiem standardowo to brzmi, ale ja ją po prostu wybrałam dlatego, że ja dawno nie czytałam takiej fantastyki młodzieżowej, która miałaby mi więcej do zaoferowania niż oklepany schemat i jakiś romans, a tutaj ten romans, który jest, to rzeczywiście on jest bardzo w tle i głównie to, co tutaj się dzieje, to właśnie ta rebelia, polityka, szpiegostwo. Ta książka jest w ogóle całkiem brutalna i jakby bardzo mi się to podobało, że nie ma tutaj tego nacisku na romans, co mnie już denerwuje w niektórych książkach po prostu.
Szczególnie właśnie tych młodzieżowych jakoś zazwyczaj to wygląda tak samo. A tutaj, tak, a tutaj po prostu dzieje się akcja, a ten wątek romantyczny jakby rozwija się jakoś tam pod koniec, ale on i tak nie jest jakiś taki rzeczywiście istotny, plus naprawdę ta książka ma ciekawą fabułę yy, i może jakiś tam początkowy schemat jest taki oklepany, ale jest bardzo fajnie napisana, bardzo dobrze się przy niej bawiłam i właśnie bardzo jest ciekawa, ciekawy jest ten świat i ciekawy jest też, yy, ciekawa jest też ta brutalność, która raczej wydaje mi się, że jej, jej się unika w książkach yy, młodzieżowych, tak.
A tutaj nie, po prostu. Dla młodzieży.
Yy, I tylko jakie mam zastrzeżenie do drugiej części, bo na mnie czeka już druga część na półce, więc jak trochę będzie już luźniej, to myślę, że zacznę więcej czytać. I na pewno zaraz przeczytam tę część, że właśnie boję się, że druga część już zacznie się, by, zacznie być stricte romantyczna, bo już końcówka nie do końca mi się podobała, bo właśnie tutaj się to rozwijało, ale tak jak mówię, cała książka bardzo mi się podobała, że ona tak się wyróżnia na tle e, tych innych książek z fantastyki młodzieżowej. Więc w ogóle jeśli lubicie takie klimaty, ale już też macie przesyt tych romansów tak naprawdę z fantastyką trochę, bo niektóre książki tak wyglądają, e, to myślę, że im, możecie sięgnąć po Imperium Ognia, bo mnie to bardzo pozytywnie zaskoczyło i byłam serio super nastrojona.
Iluminę, wiem, szok po prostu. E, no ale wiecie, no musiałam dać tą książkę tutaj po prostu, bo ona we mnie wzbudziła taki entuzjazm i takie emocje, jakich dawno nie odczuwałam. Właśnie ostatnim razem, gdy czytałam i odczuwałam takie emocje, to było zakończenie e, trylogii Wojny Makowej, a to już był jakiś czas temu.
To wysoki poziom.
E, I na pewno ta książka będzie ulubieńcem tego roku, bo po prostu oprócz właśnie tych emocji byli bardzo fajni bohaterowie, z którymi można było się utożsamić. Jakby mimo tego, że akcja się dzieje w kosmosie, to naprawdę można się było e, utożsamić z nimi. E, ta fabuła, ona naprawdę pędzi na łeb, na szyję. Tak naprawdę nie wiadomo, czego się spodziewać. Są oczywiście tutaj jakieś tam schematy i tak dalej, ale myślę, że one są tak ograne, że aż tak bardzo się, wiecie, nie, nie dają po oczach, że to jest właśnie ten schemat, który znamy. I poza tym forma tej książki jest e, bardzo ciekawa. E, nie spotkałam się jeszcze z taką formą w ogóle chyba gdziekolwiek, e, bo to jednak nie jest perspektywa bohaterów. Właśnie to był ogromny plus. To nie jest perspektywa bohaterów, ale to też nie jest perspektywa narratora. Coś, to jest to właśnie coś takiego pomiędzy i to naprawdę czuć tak jakbym, wiecie, kartkowała te foldery, te dokumenty związane ze sprawą Illuminae, więc no to było naprawdę dobre i na pewno będę wciskać to każdemu i łącznie z Gabą, bo musi to przeczytać po prostu.
Ja na pewno przeczytam, bo mówiłam kiedyś na filmie którymś, że wzięłam sobie taki cel, żeby po prostu przeczytać wszystkie książki wydane w Polsce Jaya Kristoffa, no i to chyba została mi ostatnia ta trylogia. Jeśli chodzi o Jaya Kristoffa, też tutaj mam Jaya Kristoffa oczywiście, Głosząca Kres, mówiłam o niej właściwie tydzień temu w podsumowaniu maja, ale powiem jeszcze raz, bo myślę, że to jest naprawdę mm, trylogia warta, bardzo warta uwagi, że tak powiem. I ta ostatnia część wieńcząca całą trylogię, ona była po prostu super i jakby Jay Kristoff po prostu pisze takie zakończenia i jakby wywołujące wiele emocji, że aż wiecie, trudno się też rozstać z bohaterami, ale one też są jakoś tak piękne. Ta w ogóle cała trylogia y, ma pewne przesłanie, takie i ekologiczne, i takie y, wspólnotowe jakby, bardzo wiele ich ma, naprawdę. I myślę, że właśnie Głosząca Kres była najlepszą książką z tej trylogii, która mnie po prostu zachwyciła. I właśnie ta końcówka, i pokazanie fabuły jakby z perspektyw wielu bohaterów, bardzo dużo plot twistów i no Kristoff wywołuje tak dużo emocji, że nawet jakby o tej książce nie wiem dokładnie, co wam jakby tu mogę przekazać, ale ona naprawdę jest warta uwagi.
No też nie masz za dużo, no bo to jest zakończenie trylogii, więc
No, do, no dokładnie, więc jakby też nie mogę powiedzieć, od czego ona się zaczęła, tak, ani nic, ale zdecydowanie Wam polecam e, tę trylogię całą, jeżeli lubicie właśnie Kristoffa, tylko trzeba się nastawić, że Tancerka Burzy jest taka, mm, czyli pierwsza część jest taka mocno młodzieżowa i to jest taki wstęp do serii i dopiero od Bratobójcy się dzieje, a Głosząca Kres w ogóle wymiata i tak jak Wam mówiłam na Goodreadsie, czytałam wiele opinii, że ludzie po prostu tak płakali na tej części, że po prostu Kristoff im wyrwał serce na koniec i, i po prostu tak zostawił.
zgłębiać za bardzo. Młodzieżowa.
No, mam wrażenie, że typowy Kristoff i niesamowicie Wam polecam, naprawdę. Dobrze, zmiana, już nie Jay Kristoff, ale za to Felix Kress, jak wiecie, i też książkę, którą przeczytałam w maju, e, czwarty tom Księgi Całości, Wstęgi Alleru. I ja chyba po prostu, wiecie, się stęskniłam trochę za Kresem, bo miałam przerwę w czytaniu go ze dwa miesiące e, i jakoś tak stęskniłam się za tym światem i niesamowicie dobrze mi się czytało tą książkę. Bardzo mi się podobało. Tak jak Wam mówiłam, w, bo w tamtym, jakby w tamtych książkach trochę się bałam, że zostanie ten schemat bohaterów, który jest, ale jednak tutaj Kress jakby taką zrobił fajną przemianę tych głównych bohaterek. Bardzo dobry plot twist pod koniec I jakby cała ta książka jest bardzo dobra i myślę, że nawet ym, jakbym miała teraz z tych czterech właśnie części, które przeczytałam, powiedzieć, które są najlepsze, to dwójka i czwórka chyba, naprawdę. I one są tak mniej więcej chyba ex aequo, bo dwójka zrobiła na mnie niesamowite wrażenie i ta z jakiegoś powodu też, naprawdę. Bardzo dobrze się bawiłam i była super, więc to są takie dwie książki jak na razie najlepsze od Cressa, które przeczytałam i właśnie, no tak jak mówię, właśnie ta czwarta część Księgi Całości była dla mnie super i zdecydowanie się właśnie znajduje w tych książkach, najlepszych książkach półrocza i jeszcze właśnie piąta część na mnie czeka, więc też za zdecydowanie niedługo się za nią zabiorę, bo po czwartej części mam naprawdę taką ochotę kontynuować i lecieć z tym dalej, więc tak będzie.
Będziesz leciała z tym dalej.
Tak.
Okej, moja ostatnia książka, y, ulubiona, najlepsza, też shocking, <laughs> Droga Królów. Y, ja bałam się bardzo tej książki y, i podchodziłam do niej trochę jak pies do jeża. Myślałam już chyba właśnie w grudniu czy tam w listopadzie, żeby sobie po nią sięgnąć, y, ale przerażała mnie jej objętość i to, jak mała <laughs> czcionka tutaj jest. Choć powiem Wam szczerze, nie wiem dlaczego, ale jest tak, że to wydanie w twardej oprawie ma większą czcionkę niż to wydanie w miękkiej oprawie. Bo ta czcionka w miękkiej oprawie to jest naprawdę biblijna i praktycznie nic nie widać. Ale dobra, skończmy to. Droga Królów była epicką książką. Nie, nie mogę inaczej opisać po prostu, niż to, że była epicka. E, Wszystko, co tam się działo, może się wydawać, że nie miało sensu, że to były urwane historie, które się, wiecie, nie stykną na sam koniec, no ale one miały sens, nie były oderwane w ogóle od niczego. Bardzo kibicowałam Kaladinowi i Dalinarowi. Te imiona mi się, te, znaczy w trakcie lektury mi się nie myliły, ale wiecie, jak teraz wracam po kilku miesiącach, to musiałam aż sprawdzić. Oni na pewno się wybijali w trakcie tej lektury. Było tam jeszcze kilka innych postaci, w tym dwie kobiece, ale dwie kobiece będą miały swój moment w Słowach Światłości, więc tutaj się skupiliśmy właśnie na rycerzach, można tak powiedzieć, i no po prostu czułam się, jakbym czytała taką właśnie epopeję o rycerskości, o drodze do tej rycerskości trochę, um, ale też abstrahując od bohaterów, fabuła też była bardzo wciągająca. Trochę czasem się dłużyło, mówiłam o tym, ale jakby zakończenie, Sanderson pisze takie zakończenia, słuchajcie, że nie chce się robić nic innego, tylko po prostu od razu sięgać po kolejną część tej książki. I wydaje mi się, że to jest właśnie jego dar, bo podobne zakończenia, w sensie takie epickie, duże, zapowiadające o wiele więcej, były zarówno w Drodze Królów, jak i w Rytmatyście, którego nie będzie w dalszej części, jak i w Do Gwiazd. Tam też było takie zakończenie epickie, duże, z pompą, trochę wzruszające. Tak, więc Sanderson chyba będzie jednym z moich ulubionych pisarzy, ale wiecie, czekam na Słowa Światłości, bo na razie ich nigdzie nie ma. Ale tak, Droga Królów po prostu była czymś ekstra i na pewno się wyróżniła wśród wszystkich książek, które przeczytałam.
Okej, ostatnia książka, którą wzięłam, Heartstopper. I od razu mówię, zastanawiałam się, czy ją brać, bo ona jednak nie jest taka wybitna jakby, wiecie, no nie ma tu nic wybitnego po prostu. Ale stwierdziłam, że to chodzi o moje odczucia w tym filmie też. I ta książka, ten komiks yy, dał mi, to powiem bardzo krótko, bo ostatnio też o tym mówiłam, yy, dał mi coś, czego dawno mi inne książki nie dały, w sensie takie książki właśnie młodzieżowe. Ja bardzo dawno nie czułam właśnie żadnej chemii między bohaterami, że rzeczywiście miałam taki, wiecie, fangirl i o my god, niech coś się stanie albo coś. A tutaj rzeczywiście coś takiego było, więc na tym tle rzeczywiście ten komiks się wyróżnia i dał mi bardzo pozytywne, bardzo ciepłe, właśnie takie bardzo fangirlowskie uczucia, kibicujące głównym bohaterom i naprawdę ten komiks wywoływał uśmiech na twarzy. No i zdecydowanie ta chemia po prostu była, była obecna, a właśnie ja szukam czegoś takiego w książkach, bo pamiętam, że kiedyś jeszcze dawno, tak, kiedy, jak jeszcze byłam młodsza i też, nie wiem, no po prostu byłam młodsza, to czułam tą chemię między bohaterami, jak był jakiś romans o wiele częściej, a teraz trudno mi to znaleźć.
Była obecna. Gdy byłaś młoda.
Więc kiedy po długim czasie zobaczyłam to u Heartstoppera, to było po prostu super, więc yy, jakby po, z tej perspektywy rzeczywiście ta książka się wyróżnia na tle innych.
Dobrze, więc tak wygląda y, nasza topka najlepszych książek y, pierwszego półrocza dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Koniecznie dajcie znać, jak wygląda to u Was, czy któreś z tych książek, które pokazałyśmy, czytaliście i czy się pokrywają.
Czytaliście? I możecie napisać, jakie są wasze najlepsze książki tego półrocza. Yy, Wiemy, że dopiero w sumie zaczął się czerwiec, ale już można powiedzieć.
Tak chciałyśmy, więc nagrałyśmy.
<laughs> Dokładnie. No, życzymy Wam miłego dnia, miłego wieczoru. Jeśli podobał Wam się film, to będzie nam super miło, jak zostawicie komentarz i najlepiej łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się w następnym filmie.
<laughs> Pa!
Pa!